Cześć, witam was w moim nowym odcinku z Call of Duty. Podejrzę, podajże trzecim?
Tak, trzeci.
Trzecim, trzecim. Dzisiaj będziemy nie grali yy, Battle Royale, bo jakby to powiedzieć, chcemy coś nowego dla was nagrać i będziemy grali sobie taką alfa naparzankę. Więc może być trochę nudno, ale...
Taką naparzankę oczywiście.
Jeszcze raz?
Oczywiście widzowie, gra, nagrywamy to, żeby mieć bardzo dużo killi i tyle.
Jak Mikasa słyszycie podwójnie, to przepraszam bardzo, ale sprawdzę to potem na nagraniu. Mikas, wyciszysz mikro?
A jak się? Czekaj. Teraz?
Halo, już wróciłem, przepraszam was bardzo, ale była lekka usterka. Mikołaja było słychać podwójnie, a nie chciałem, żeby wam to przeszkadzało. Dobrze, to teraz będziemy grali sobie taką alfa naparzankę. Będzie trochę nudno, ale taką, no naparzankę, no jakby to można to inaczej nazwać, no naparzankę taką.
Alfa naparzanka.
No.
Oczywiście też będą się inne osoby pojawiały na kanale Matiego, nie tylko ja.
Tak, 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 tak. Inne osoby też będą się pojawiały. Tak jak mówiłem chyba w pierwszym odcinku, albo w drugim bodajże, będą też moi koledzy, może zainstalują tę grę.
A co ja kolegą nie jestem?
I będziemy, no tak, ale wiesz, no inni, inni.
Których znam.
No i któryś z no, moich kolegów będzie też grał w tą grę.
Choć w tą grę na razie nie.
No nie w tą grę, w różne gry, no, z, ze mną i z Mikołajem. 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 A to dziwnie zabrzmiało.
Dobra, i leży.
O, fajnie, że wpadłeś do czegoś. Nie wiem, jakiś Mateuszek gra. Będzie trochę nudno, ale chcę, żeby było wam jak najlepiej, żeby nie cały czas, żebym nie wstawiał cały czas czegoś takiego, żebym nie stawiał cały czas takich samych rzeczy.
Kurde, leżę, ja nie wierzę, sześć cztery. Ile masz killi?
Nie wiem.
Ja mam chyba z trzy. Albo cztery nawet.
Mm.
Oczywiście widzowie, tu się jakby trochę bijemy o fragi. I ich ilość.
Nie, mi się tam...
Bo tu też o to chodzi. I to był przeciwnik?
Kurde, zabili mnie. Nie miałem nigdzie ammo. Jedynie to mogłem wziąć ten.
Mołotowa, ale no i tak by gościu zabił mnie tak czy siak.
Leży.
Dobrze, moi drodzy. Zostawcie proszę subskrypcję i łapkę w górę. I jak coś, to możecie też udostępnić i poprosić innych os- i poprosić inne osoby, żeby,
Okej, ja to mam mega dużo killi. Kurde, wziął to.
żeby też polajkowały. Kurde. Te typy są takie trochę jakieś takie, jak to powiedzieć? Trochę takie słabe. Dwa razy mnie zabiły, ale... O, Mikas dwa razy kogoś zabił. Na czacie też macie tutaj.
No, nie, nie, ja byłem na trójkę, Mati, i mnie zabili.
No ja wiem, widziałem, widziałem dwójkę, zabija się, jeden <laughs> ciebie zabił.
Jak licząc te fragi, bo naprawdę bardzo dobrze mi idzie.
Kile.
I właśnie o to chodzi też, bo jak idzie mi niesamowicie.
Mhm. O!
No nie!
No gin!
Brawo, fryzjer!
Siema. Jak życie? Bo u mnie spoko. Hm. Ładuj to coś. Hasta la vista, baby! Ale wszyscy tutaj giną. Ja ich zdejmuję tutaj. Jak muszki na suficie. Jak muchy, no wiecie chyba. Au, au, nie wolno Mateuszka bić. O, hasta la vista!
Koniec? Ile masz fragów, Mati?
Nie wiem. Ale, no żeś, aha, dobra, zginął. Ja też. Jak myślicie wysłać im ten? Dobra, nie, nie będę im wysyłał na razie. Ty, to jest jakaś łódka. Czy myślę tylko wy... Ty, ja zeskakuję tu. To jest szyba, cholera.
Dobra, leży.
Ale żeś dostał. Ała, ja też. Ałaj, ałaj. Mam nadzieję, że u was dobrze dzionek leci. Bo u mnie dobrze. Trochę za dużo tych odcinków dzisiaj wstawiłem, ale bardzo się podjarałem. Jaram się tym nadal. Jaram.
Nie no, po prostu widzowie, my chcemy mieć jak najwięcej dla was odcinków. No bo y, Mati chce, bo to jest początek kanału.
Dokładnie, tak samo jak Mikołaj mówi.
I macie...
Mikas.
I ogólnie chce nam się dużo po prostu odcinków nagrać.
Nagrywać.
No nie, nagrywać. Dobra, typ twist. Dobra, my to wygrywamy.
Może.
A to ja mam naprawdę tak miałem dobre kille.
Na pewno. Mama do mnie dzwoni. Dobra, wygraliśmy.
mister Killer.
Łatwo.
Ja chyba to byłem najlepszy, Mati. Nie, nie.
Nie wiem, nie wiadomo, chyba ja.
Może ty też.
I samolocik.
Ej, final kill był mój.
Typa. Samolot w niego wleciał, dlatego.
Nie. Ale ja rzuciłem ten.
Aha!
Nie. Ja rzuciłem byle gdzie to. A to poleciało gdzie to.
Ja pierwszy.
Dobra.
Pierwsze miejsce.
Widzowie, zobaczymy, kto miał najwięcej.
Ja.
Fryz jest najwięcej punktów. Ale Kili miał najwięcej.
Ja miałem najwięcej killi. Przepraszam was widzowie, ale muszę już kończyć ten odcinek, bo chyba muszę zejść na obiad. Przepraszam, że taka dziwna akcja, ale no zapomniałem uprzedzić mamę, że nagrywam. No, dziękuję wam bardzo. Przepraszam, że tak tutaj pewnie szelest słyszycie, ale no, łap- złapałem za mikrofon. Przepraszam was bardzo, ale życzę wam miłego dzionka i powodzenia. <laughs> Powodzenia. Nie wiem w czym powodzenia, ale powodzenia do... Cały, cały czas idźcie do celu. Pa, pa.